Cześć, dzień dobry, Oliwia Godlewska, wasza osobista stylistka, która mam nadzieję, że przekonuje Was, że życie jest piękne, ale Wy przede wszystkim, przede wszystkim też. Słuchajcie, witam na poniedziałkowym, na poniedziałkowym live, live'ie i tak jak już obiecywałam wcześniej, będzie gość. I wymyśliłam sobie już taką, słuchajcie, formułę też, że goście będą się pojawiać, będą się pojawiać na live'ach już tak w miarę regularnie. Dzisiaj fantastyczna osoba, zanim jednak ją zaproszę, to tradycyjnie dajcie znać, że wszystko widać, wszystko słychać i możemy ruszać. Także halo, halo, czy tam ktoś jest? Pomachajcie, puśćcie lajka, że jest ok. Dzisiaj fantastyczna osoba, dziewczyna, którą odkryłam i bardzo mnie to cieszy. Stosunkowo naprawdę niedawno, ale zachwyciła mnie bardzo. Zachwyciła mnie kreatywnością, otwartością, pomysłowością i tym, że kocha kolory i to już jest dla mnie fantastyczna sprawa. Jeżeli ktoś śledził ostatnie moje wpisy, no to już powinien wiedzieć, o kim jest mowa. Witam serdecznie Olę Klarę. Cześć, Olu.
Dzień dobry. Cześć.
<laughs>
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Olu, Ola Klara, założycielka marki DeTi Fashion. I ta historia jest bardzo, bardzo ciekawa. Olu, ja bym chciała, żebyśmy od tego właśnie zaczęli, zaczęły, z tego względu, że DeTi Fashion to nie jest marka, która bardzo długo działa na rynku i to jest zaskakujące, że krótki czas, a naprawdę no fantastyczne, fantastyczne rzeczy. Jaka jest historia? Powiedz, bo ja ją znam, ale nasi widzowie nie, a ona jest taka motywująca i to bardzo pozytywnie.
Historia rozpoczęła się w marcu tego roku, kiedy pojechałam z moim przyjacielem do Cape Town, do R P A. To było jeszcze przed całym koronawirusem, przed pandemią. Było to cudowne miejsce, widok rozprostierający się z góry stołowej, gdzie ludzie ubrani w wymyślne, kolorowe stroje, murzynki chodzące w chustach na głowę i chustach, które wiązały sobie na milion różnych sposobów. Byłam tak zainspirowana bazarami i produktami, które tam są przedstawione. Nigdy nie widziałam takich rzeczy w żadnym zakątku świata, czy to w Tajlandii, czy na Sri Lance. I podróż okazała się być dosyć trudna, bo to był moment, kiedy Polska wprowadziła stan epidemiologiczny i zamknęła granice, więc wracaliśmy do kraju już dziesięć godzin, zostaliśmy wysłani do Etiopii.
Mhm.
Multum przeżyć.
Ale w końcu po sześćdziesięciu godzinach udało się nam dotrzeć do kraju. Oczywiście była przymusowa kwarantanna przez dwa tygodnie i wtedy e, musiałam przeanalizować sobie to wszystko, e, co mnie spotkało.
Mhm.
Natomiast po powrocie do pracy niestety straciłam pracę w związku z koronawirusem, więc szukałam innej alternatywy. No i byłam na spacerze ze swoim przyjacielem Maćkiem, który też dzisiaj nas ogląda.
Mhm.
Opowiadałam,
Pozdrawiamy. <laughs>
opowiadałam jemu właśnie o swojej podróży i o tym cudownym miejscu. On się mnie zapytał, dlaczego nie zrobisz tego w Polsce? I wtedy uderzyło we mnie grom z jasnego nieba i stwierdziłam, że zrobię, że to jest świetny pomysł, bo w Polsce rzeczywiście brakuje wzorów i kolorów. Polki ubierają się w kolory czarne, kolory szarości i brakuje.
No tak, to, to często jest tak, przepraszam, że ci przerwę, bo rzeczywiście bardzo często, kiedy robię przegląd szafy, to rzeczywiście ta szarość, taka neutralność w kolorach rzeczywiście dominuje. I, i w momencie, kiedy właśnie dowiedziałam się, że tak bardzo kochasz kolory, to mówię, no to jest fantastyczne, bo kolory to energia, prawda? No sama przyznasz.
Kolory to energia, jestem za tym, żeby iść w tym kierunku, natomiast zastanawiam się, na ile Polki są gotowe, żeby założyć coś naprawdę wzorzystego, co sprawi, że one się wyróżnią.
Mhm.
Wydaje mi się, że one zaczynają być gotowe i dużo z nich właśnie przychodzi do mnie i mówi, że to jest fantastyczne, że można u mnie znaleźć rzeczy, które się po prostu wyróżniają. Ale na ile to będzie na masową skalę, to ciężko powiedzieć.
No słuchaj, trzeba trochę czasu, to i tak naprawdę jest fantastyczne, że ty w tak krótkim czasie no rzeczywiście tak prężnie wkroczyłaś, wkroczyłaś na rynek. Słuchaj, powiedz, jaka jest historia, historię już marki znamy. Wiemy też, co stało się taką inspiracją właśnie do tego, żeby stworzyć coś, co jest absolutnie wyjątkowe, czyli kombinezon, no bo to jest właściwie ten topowy produkt, tak, DeTi Fashion.
Mhm, tak. Kombinezon, który wiąże się na dwanaście różnych sposobów. Góra to są dwie szarfy, które można wiązać zarówno na lewą, na prawą stronę. Jest to o tyle fajne, że rzeczywiście produkt pasuje do wielu sylwetek, jest to uniwersalne.
Mhm.
Kobieta niezależnie od tego, czy ma większy, większą czy mniejszą talię, wejdzie w to. I wygląda moim zdaniem fantastycznie, więc naprawdę kombinezony maskują to, co powinnyśmy maskować i eksponują nasze zalety.
Mhm. Powiedz jeszcze, jaka jest filozofia marki DeTi, DeTi Fashion? Bo wiem, że ty preferujesz właśnie takie ubrania, które absolutnie nie będą ubraniami jakimiś masowymi, tak? Że jeżeli kupimy taki kombinezon, który no jest dla mnie naprawdę hitem, ja się zakochałam w tych kombinezonach po prostu od razu, Lubisz slow fashion, to wyjaśnij, tak, czym to się charakteryzuje, co to ma być?
Jeżeli chodzi o filozofię, tutaj są dwa aspekty, o których warto by było porozmawiać. Jeden to jest cały ruch slow. Chciałabym, żeby każdy produkt DeTi Fashion był produktem kilka w jednym, bo na ten moment generujemy ogromną liczbę odpadów.
Mhm.
Ponad pięćdziesiąt procent odpadów w ciągu mniej niż roku trafia do kosza. Ubrania stały się tak tanie, że nie zastanawiamy się nad zakupami, nad zakupami, po prostu kupujemy wszystko.
No tak. I często to jest w ogóle słabej jakości też, to jeszcze trzeba powiedzieć, tak? Że to jest taki, to są często takie ubrania na krótki dystans po prostu, które się bardzo szybko zużyją.
Jeden to jest słaba jakość, a do tego w dużej mierze to są tkaniny typu poliester i nylon, które nie, nie ulegają rozkładowi. Na świecie co sekundę na wysypiska trafia śmieciarka pełna tekstyliów.
Mhm.
Więc to jest dramat dla naszego środowiska, więc, więc chciałabym, żeby kombinezony to był produkt, który kobieta może założyć zarówno do pracy, na wesele, również na spacer. Tutaj kluczowy jest odpowiedni dobór dodatków. Rzeczywiście uważam, że ten produkt to umożliwia, bo sama w tym chodzę często i na kolację ze znajomymi, i, i, i do klubu, więc, e,
Mhm. Teraz też masz na sobie. <laughs>
więc, więc sprawdza się w wielu okazjach. Więc na ten moment planuję stworzenie też kurtek, które będą dwustronne, dwukolorowe, żeby kobieta nie musiała kupować dwóch kurtek, tylko żeby wystarczyła jedna.
Mhm.
E,
Bardzo praktycznie, bardzo fajne rozwiązanie, już mi się podoba.
Zdecydowanie. No i przede wszystkim chciałabym, żeby wszystkie tkaniny, z których będą szyte kombinezony, były naturalne albo częściowo syntetyczne, żeby były dobrej jakości i żeby po prostu służyły moim najbardziej wymagającym klientkom przez lata.
Mhm. No dobrze, czyli, czyli taka jest właśnie misja, misja marki. No i jeszcze tutaj trzeba zaznaczyć, że to są krótkie serie, prawda? Mo- możesz coś na ten temat właśnie powiedzieć. To jest ta kolekcja, która, mm, która jest teraz zresztą do, do zobaczenia na stronie, można zakupić, tak, te kombinezony, które stanowią kolekcję, kolekcję letnią. A co planujesz, powiedz, na jesień?
Na ten moment podjęliśmy decyzję o tym, że będziemy szyć kombinezony pod konkretnego klienta. W związku z koronawirusem dużo materiałów nie dotarło do polskich hurtowni, w mojej ocenie są braki i ciężko jest znaleźć naprawdę fa- fajne tkaniny. Natomiast udało mi się znaleźć takie miejsce i chciałabym dać wybór swoim klientkom. Na ten moment na stronie powstaje konfigurator, gdzie kobieta zaznaczy sobie, czy ona chce, chciałaby mieć kombinezon z jedwabiu, z wiskozy, z lnu czy z innej tkaniny.
Mhm.
Wypełni formularz, podając swoje wymiary, no i w ciągu kilku dni skontaktujemy się z nią i po prostu przedstawimy ofertę tkanin, które są aktualnie dostępne.
na stronie, więc ona będzie miała wybór. Jeżeli będzie chciała mieć kombinezon czerwony w białe kropeczki, ja postaram się znaleźć taką tkaninę, żeby miała coś wyjątkowego i żeby miała gwarancję, że jak wyjdzie w tym miasto, nie spotka innej osoby, która jest ubrana tak samo.
Fantastyczna sprawa, bo ja tutaj zaczęłam mówić o, zaczęłam pytać Ciebie o te krótkie serie, tak? Bo to, co charakteryzuje um, ubiory, które, ubrania, które kupujemy w sieciówkach, no to są ogromne serie, tak? Później cała ulica chodzi tak naprawdę ubrana w jeden i ten sam sweter. Chciałam Cię zapytać właśnie o, o, o to, ile tych egzemplarzy jest, ale tutaj widzę, że przygotowujesz coś już zupełnie ekstra, czyli tak naprawdę w ogóle spersonalizowany kombinezon, tak? No bo tak w sumie możemy to określić.
Tak, zdecydowanie. Znaczy sądzę, że na stronie będą wciąż dostępne produkty, będzie to nie sześć siedem sztuk, które będą do zamówienia w przeciągu miesiąca, dwóch. Sądzę, że będę produkowała po maksymalnie trzy cztery sztuki z danego produktu i następnie kolejny materiał, kolejna sesja, kolejne zdjęcia i kolejny produkt pojawiający się na stronie.
Mhm.
Natomiast uważam, że kluczowym produktem będzie szycie po prostu na miarę pod konkretnego klienta, bo, bo z perspektywy konsumenta nie jest to droższe po prostu. To jest ten sam wydatek dla niego, a tutaj rzeczywiście ma coś skrojonego na miarę swoich potrzeb.
Mhm. I na miarę swojej własnej figury też, bo to już jest do, rzeczywiście taki, taki element garderoby, no, który idealnie na nas leży, idealnie do nas, do nas pasuje. A jakie materiały przede wszystkim wykorzystujesz?
Na ten moment jest to bawełna, wiskoza, jedwab. E, też ostatnio robiłam z weluru kombinezon, e, skóra ekologiczna.
Mhm.
W sumie większość tkanin dostępnych na rynku, e, poza może lnem, który jest gniecący po prostu, chyba, chyba że uda się znaleźć len z domieszką elastanu, e,
Mhm.
praktycznie z każdej tkaniny. Natomiast nie używam e, tkanin z recyklingu, ponieważ uważam, że to jest chwyt dużych marek, te tkaniny są nietrwałe e, i one po pół roku średnio trafiają do kosza, więc po prostu nie, nie warto korzystać z takich tkanin.
Mhm. No dobrze. E, Olu, wiem, że umawiałyśmy się, że pokażesz, jakie możliwości daje właśnie ten fantastyczny kombinezon, który jak już nasi widzowie wiedzą, że można w, będzie zamówić tak naprawdę w różnych wersjach, w zależności od, od upodobań. Chciałabym, żebyś nam właśnie teraz pokazała, jak tak naprawdę można wykorzystać jedną rzecz na, tak jak mówiłaś, dwanaście sposobów, tak? No właśnie, to jest bardzo ciekawe, sama jestem bardzo tutaj ciekawa, jak to wygląda, bo tego zdjęcia do końca też nie oddają, prawda?
Dobra. Tylko muszę przestawić kamerę.
Jasne, oczywiście.
Widać wszystko?
Wszystko widać jak najbardziej. Możemy działać.
To jest akurat model Modern Retro, który jest do kupienia na naszej stronie. Jest wykonany z bawełny niegniecącej. To jest tkanina bardzo przyjemna w dotyku.
Mhm.
Tak jak mówiłam, kombinezon składa się z dwóch szarf trzy i pół metrowych, które można wiązać na wiele różnych sposobów. Najprostsza wersja.
Możesz troszeczkę odsunąć. No właśnie, właśnie. O, teraz widać lepiej, super. To jest ta wersja podstawowa, prawda? Którą zresztą możemy zobaczyć właśnie na stronie DeTi Fashion.
Tak, to jest wersja najprostsza, to jest idealne rozwiązanie dla kobiet właśnie, które mają szersze ramiona, bo optycznie to zmniejsza sylwetkę. A wiązanie kombinezonu generalnie jest bardzo proste, chociaż na manekinie jest troszeczkę trudniej, bo niestety nie ma rąk.
Mhm. No to nie żywa osoba. <laughs> A, to tak. No świetnie to wygląda. Bardzo ciekawe rozwiązanie właśnie z tyłu. Bardzo oryginalne.
Kolejna wersja, tylko ciężko będzie ją tutaj pokazać, jest taka, że odsłaniamy zupełnie całe plecy w ten sposób. Następnie, jeżeli ktoś chciałby zasłonić te plecy, również jest taka możliwość. Właśnie w Afryce były kobiety, które nosiły chusty i wiązały sobie na milion sposobów i stwierdziłam, że muszę zrobić produkt, który zachowa tę filozofię.
Mhm.
To było to fenomenalne, one wszystko mogły zrobić z tymi chustami. Kolejna rzecz, zupełnie zasłonięte plecy.
Mhm. No tak, to naprawdę no, ilość możliwości tutaj jest ogromna i tak naprawdę jeżeli zmienimy dodatki, no to zupełnie właściwie ten jeden kombinezon przekształca nam się w kompletnie zupełnie jakby kolejny ubiór, tak? Wyjęty z szafy.
Dla mnie też jest to idealne rozwiązanie dla kobiet, które idą w tym do pracy, zakładają do tego marynarkę, po czym dostają wiadomość, że idą na randkę, że mają jakieś spotkanie ze znajomymi.
Mhm.
Wystarczy, że zmienię wiązanie i jestem już od razu gotowa.
I nie ma problemu.
Nie mam potrzeby jechać do domu.
Mhm.
Kolejna opcja wiązania.
Świetna.
No i to jest bardzo ciekawe właśnie, bardzo mi się to rozwiązanie też, to wykorzystanie kombinezonu podobało właśnie z tym na skos wiązaniem. Bardzo ciekawie to wygląda i tak bardzo nowocześnie zresztą.
Z tyłu też wygląda to prześlicznie.
Mhm. Które to było już rozwiązanie? <laughs> Nie liczyłam. No ale za każdym razem właściwie widzimy zupełnie, zupełnie inną możliwość do wykorzystania. I tak jak mówisz, można właśnie kombinezon połączyć z na przykład troszeczkę cięższymi butami. Ja zresztą dzisiaj taką właśnie stylizację też wrzuciłam na swojego fanpage'a. Można założyć do tego bomberkę, można założyć ramoneskę, można założyć żakiet i, i wykorzystać jako strój do pracy. Więc tak naprawdę no mnóstwo możliwości i jeden strój tak naprawdę. Jedna inwestycja.
Ja cały czas powtarzam swoim klientkom, że kupując jeden produkt masz dwanaście w jednym, więc powinny sobie dwanaście.
Mhm, no właśnie, no właśnie.
A tu jest jedna, której nie pokazałam. Fajnie jest to, że w łatwy sposób z rękawka, który jest długi, możemy zrobić po prostu rękawek, który jest krótki.
Węższy. Mhm. Dostosować do sylwetki też w ten sposób. Mhm. To bardzo jest praktyczne w ogóle rozwiązanie. Mhm.
I na tym w sumie skończymy prezentację.
Pokaż, jak to wygląda z tyłu właśnie. No fantastycznie to wygląda. I przede wszystkim też um, świetnie. Czyli ten punkt wyjścia nas, nasz właściwie.
Tak. Dużo kobiet ma obawy, czy, czy rzeczywiście ten produkt e, będą w stanie same sobie zawiązać, ale zapewniam, że jest to proste, jest to łatwe. E, Naprawdę nie mam nic z tym trudnego.
Mhm. Można się tego nauczyć, więc, więc myślę, że jak najbardziej gdzieś tam ktoś specjalnie, jakaś garderobiana nie będzie potrzebna do tego, żeby, żeby rzeczywiście pomóc nam te wiązania robić. Fantastyczna sprawa. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za przyjęcie zaproszenia przede wszystkim.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że, że pojawią się wkrótce, właśnie kiedy się tego możemy spodziewać, że pojawią się na stronie też te nowości, o których mówiłaś na początku.
Sądzę, że nowości powinny się pojawić w przeciągu miesiąca, a przede wszystkim pojawią się zdjęcia od moich klientek, bo tak jak mówię, skupiamy się na tym, żeby to były kombinezony spersonalizowane, szyte na konkretne zamówienie konkretnej osoby, z wybranego przez nią materiału, więc sądzę, że najszybciej zdjęcia pojawią się po prostu na moim Instagramie.
Mhm.
Również planuję zrobić manual, w jaki sposób to wiązać, bo jeszcze tego brakuje, a sądzę, że klientka powinna mieć dostęp do tego.
I to będzie, będzie tak, że jeżeli na przykład ja wymyślę sobie kombinezon, tak, który, który chciałabym posiadać, to do tego możemy dobrać oczywiście jeszcze na przykład właśnie opaskę czy jakieś wiązania na, na głowę, tak?
Jak najbardziej. Ja osobiście uwielbiam chusty na głowę i wiązać je właśnie
Ja też. <laughs>
bardzo często, więc sądzę, że takie produkty będą się pojawiały, ale to też zależy, jaki materiał wybierzesz, bo jeżeli zamówisz u mnie kombinezon z jedwabiu, no to chustki nie zrobisz z jedwabiu na głowę.
Mhm.
Ten materiał powinien być sztywny, żeby to wszystko ze sobą współgrało.
Sztywny, tak, bo jedwab spada i on jest taki troszeczkę niepraktyczny, jeżeli, jeżeli gdzieś tam szybko się poruszamy, to jedwab po prostu się osuwa z włosów, to, to fakt, jasne. No i jeszcze te kurtki, o których, o których też mówiłaś. Myślę, że to będzie w ogóle fajne takie uzupełnienie, bo ten kombinezon w takiej wersji, tak jak dzisiaj prezentowałaś, to jest świetne rozwiązanie na wszelkie letnie, letnio-wiosenne dni, takie ciepłe. Natomiast jeżeli dorzucimy jeszcze właśnie jakąś kurtkę do tego, no to mamy tym, tym samym propozycje fantastyczne na jesień.
Będzie komplet zdecydowanie, tylko sądzę, że bliżej jesieni, paździer- koniec października, początek listopada pojawią się kurtki w moim sklepie.
No dobrze, dziękuję Ci pięknie jeszcze raz. Życzę powodzenia i sukcesów i tego, żeby marka DeTi bardzo, bardzo prężnie się rozwijała. Serdecznie dziękuję za udział. A oczywiście, a oczywiście Was wszystkich zapraszam. I tu jest małe ogłoszenie parafialne, ponieważ do tej pory live miały miejsce co dwa tygodnie, a ja postanowiłam, że one po prostu będą co tydzień, więc na pewno za tydzień możecie się czegoś nowego spodziewać, czegoś oczywiście, co wiąże się z modą. Za jakiś czas będzie oczywiście kolejny też gość, bo goście będą z kręgu mody i urody. Życzę Wam fantastycznego tygodnia, no i do zobaczenia, do usłyszenia za tydzień w kolejny poniedziałek. No i pamiętajcie, że jeżeli chcecie mieć uśmiechniętą szafę, to czekam na telefon i na wiadomości od Was. Serdecznie pozdrawiam.